dwudziestego stycznia bieżącego roku Państwowa Straż Pożarna w Dzierżoniowie w okolicach godziny siedemnastej dostała zgłoszenie o pożarze sklepu Biedronka w Piławie Górnej na ulicy Piastowskiej. Po dojeździe na miejsce zdarzenia pierwszych zastępów zgłoszenie potwierdziło się. Zastaliśmy tutaj pożar instalacji elektrycznej w pomieszczeniach socjalnych na pierwszym piętrze sklepu. Sklep skutecznie i bezpiecznie ewakuowali pracownicy przed naszym przyjazdem. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, podaniu jednego prądu wody na ognisko pożaru, rozebraniu nadpalonych elementów, sprawdzeniu kamerą termowizyjną sklepu, jak i tego miejsca pożaru, gdzie prowadziliśmy działania, jak również sprawdzenie urządzeniami wielogazowymi, miernikami, tak naprawdę pod kątem tego, czy są jakieś gazy niebezpieczne. Tych gazów niebezpiecznych również nie było. W działaniach udział brały dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piławy Górnej, jak również zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piławy Dolnej. Patrol policji również mieliśmy na miejscu, który nam tutaj pomagał kierować ruchem, bo na czas działań droga Piastowska była zablokowana przez pojazdy pożarnicze. Tak naprawdę zablokowaliśmy tylko jeden pas. Pracownicy Biedronki ewakuowali około piętnastu osób, do tego była obsługa sklepu też około pięciu sześciu osób, czyli gdzieś tam około dwudziestu osób ewakuowanych. Miejsce pożaru to jest około dwóch do trzech metrów kwadratowych.